Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Karol Pilarz, podcast Handlowca. Jak przygotować się na sezon letni na Vinted? Oczywiście na Vinted latem ludzie masowo pakują się na wakacje, przeglądają stylówki plażowe, jakieś basenowe, szukają sandałów, strojów kąpielowych, akcesorii, sukienek, ubrań na szybko, więc zapotrzebowanie na różnego rodzaju produkty jest duże. Problem w tym, że większość kont na Vinted po prostu wygląda jak jesienno-zimowy lumpeks, tak? No bo minął ten okres, w którym część osób zaczyna w zimę, tak? Przechodzimy w sezon wiosenno-letni i zamiast zwiększać sprzedaż, to zamrażają swoją szafę, bo myślą, że po prostu wysprzedają cokolwiek, tak? A wystarczy tak naprawdę kilka zmian, żeby twoje konto zaczęło wyglądać jak wakacyjny butik, jak coś, gdzie klient może znaleźć coś, co mu się po prostu przyda. Porozmawiamy o tym oczywiście, jak przygotować konto na lato, tak żeby nie tylko wyglądało świeżo, ale żeby realnie zarabiało więcej. Natomiast na początku przypomnienie, w opisie tego podcastu masz link do kalendarza, możesz się zapisać na darmową konsultację i porozmawiać o tym, jak Ty możesz zarabiać na Vinted pięć, dziesięć, dwadzieścia tysięcy złotych w dwa, trzy, cztery miesiące. Myślę, że to jest niedługi okres czasu jak na takie fajne wyniki, nawet startując od zera, więc jest tak najbardziej możliwe. Dopracujemy Twoją strategię, zaczniemy działać i wszystko się zmieni. Więc jeśli chcesz coś zmienić, to się zapisz na rozmowę, a my lecimy dalej. Oczywiście pierwszy punkt to jest przegląd sezonowy, tak? Czyli trzeba wyrzucić tak naprawdę wszystko to, co nie jest letnie, nie jest wiosenne. Co z tego, że Ty masz trzysta rzeczy w szafie, jak dwieście z nich to są let, wiosen-, zimowe, przepraszam, i jesienne. Więc nie dość, że tak naprawdę realnie nie masz trzystu rzeczy, tylko sto, to jeszcze te dwieście rzeczy ciągną cię w dół, bo ta szafa jest ciężka, ta szafa trzeba się przez nią przebić, trzeba w ogóle się namęczyć, żeby trafić na jakieś ogłoszenie, które być może będzie na lato, a może nie. No i tak naprawdę klient nie ma cierpliwości, tak? Wchodzi, skanuje oczami twoje ogłoszenia i tak naprawdę albo zostaje, albo znika na zawsze i już nigdy więcej do ciebie po prostu nie wraca. Jeśli pierwsze dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści ogłoszeń to są jakieś rzeczy zimowe albo jakiś miks nie wiadomo czego, no to sorry tak naprawdę, tak? Nawet jeśli masz fajne rzeczy letnie, które gdzieś tam są niżej, no to po prostu to nie zadziała, tak? Trzeba zrobić porządny przegląd katalogu, Przesunąć po prostu pewne rzeczy w dół albo je ukryć najlepiej, albo odświeżyć te ogłoszenia letnie i wrzucić je na samą górę, żeby po prostu te ogłoszenia zimowe spadły sobie na dół i wtedy to jeszcze jako tako ma szansę funkcjonować. Oczywiście Twoje konto przede wszystkim, jaki jest Twój cel? Twoje konto musi wyglądać jak wakacyjna szafa, tak? Jeśli nie wygląda jak wakacyjna szafa, no to nie dziw się, że ludzie po prostu będą Cię omijać szerokim łukiem. I nie chodzi tylko o to, co masz, bo Ty możesz mieć same letnie rzeczy, ale też właśnie o to, jak to wygląda w całości. Jeśli masz po prostu mm, robisz zdjęcia tak samo, wiosna, lato, jesień, zima, no to jak klient ma rozpoznać, czy to jest akurat Twoja stylizacja na lato, tak? Jak to rozpoznać? Dla większości ludzi albo coś jest oczywiste, albo nie jest oczywiste, tak? Czyli jak ja patrzę na zdjęcie i widzę, że to jest typowo klimat letni, no to ja nie muszę się zastanawiać. A jak ja nie wiem, co to jest za klimat, no to ja się już muszę zastanawiać. A w praktyce wygląda tak, że ludzie się nie lubią zastanawiać, nie lubią myśleć, nie lubią analizować i po prostu to prowadzi do tego, że odchodzą, bo na pierwszy rzut oka wydaje im się, jest takie wrażenie, że to nie jest dla nich po prostu, że to nie jest to, czego oni szukają. Na pewno tak masz, czasem coś chcesz kupić, czy na Vinted, czy na Allegro, czy na AliExpress, bez znaczenia. Scrollujesz, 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 aż nagle ci wpada coś w oko. I to nie jest tylko związane z ceną, tak? To jest najczęściej zdjęcie, które do ciebie w jakiś sposób przemawia, tak? Jeśli twoje zdjęcia są takie same wiosna, lato, jesień, zima, no to nie dziw się, że nie przemawiają do klientów. Pamiętaj, że sezon po prostu działa jak filtr, tak? Czyli klient nie szuka ubrań tak naprawdę, tylko szuka rzeczy na konkretną okazję. Szuka przedmiotów, które po prostu w danym czasie będą mu się przydawać. Jeśli twoje konto nie jest odpowiedzią na to, co klient potrzebuje, czego pragnie, no to po prostu tej sprzedaży nie będzie. Dwa. Zmieniaj opisy, tak? Tutaj jest sytuacja taka, że trzeba nie tylko sprzedawać produkty, ale przede wszystkim sprzedawać klimat, tak? Lato to jest przede wszystkim czas emocji, wyjazdów, randek, festiwali, koncertów, plaż, biwaków. Masa tego wszystkiego jest. I tak powinny brzmieć tak naprawdę Twoje opisy. Jeśli znowu Ty piszesz wiosna, lato, jesień, zima, takie same opisy, no to sprzedajesz po prostu sam produkt. Nie sprzedajesz klimatu, nie sprzedajesz emocji, a to emocje w sprzedaży odgrywają bardzo dużą rolę, tak? Jeśli po prostu nie używasz z takich słów, które będą podbijać ten klimat, no to po prostu nie będzie to działać, tak? Czyli po prostu będziesz pisać stan bardzo dobry, założona raz, choć wydaje ci się, że to super, to nie jest to super, tak? Natomiast jak ja bym napisał yy, sukienka idealna na gorące wieczory, albo nie gniecie się w walizce, albo pasuje do sandałów, trampek i kapelusza, tak? To są takie rzeczy, gdzie od razu klientowi w głowie pojawia się wyobrażenie, tak? Z czym ja to będę nosił, jak ja się w tym będę czuł, czy to będzie pasować, czy będę dobrze w tym wyglądać i tak dalej, i tak dalej. I chodzi o to, że ja nie sprzedaję tylko i wyłącznie ubrania, tylko i wyłącznie przedmiotu, sprzedaję przede wszystkim wizję, jak ktoś się będzie w tym czuł, jak będzie się wyglądał. I wtedy klient decyzję podejmuje znacznie szybciej, bo ma wrażenie, że to rezonuje z jego planami, z tym, co on będzie robił w lato, z tym, co będzie robił dzisiaj, jutro, w weekend, za tydzień, na wyjeździe. Znowu, jeśli ty nie aktualizujesz swoich opisów, no bo przecież masz sto ogłoszeń, dwieście, trzysta, kto to będzie aktualizował? A no ty, jeśli chcesz mieć sprzedaż, tak? Więc jeśli nie używasz słów kluczowych, które ludzie używają w lato, no to nie dziw się, że masz znacznie mniejsze wyszukiwania, tak? Że masz znacznie mniej wyświetleń, że masz znacznie mniej polubień, bo nie używasz słów, których po prostu używają w danym okresie ludzie. Jeśli tobie się nie chce zaktualizować opisów, no to kogo to interesuje, powiedz mi? Kogo to interesuje, że tobie się nie chce, że ty nie masz czasu, że to zaraz będzie trzeba znowu zrobić, tak? Po prostu albo używasz słów, którzy, których używają klienci, albo nie. I jeśli nie ma słów sezonowych w twoich ogłoszeniach, bo nie chce ci się tego aktualizować, no to po prostu opis nie daje ci pełni możliwości pozyskiwania zasięgów, takie jakby mógłby po prostu ci dawać. Więc ważna kwestia, żeby zaktualizować opisy, tytuły, hasztagi, zawierając w nich najważniejsze słowa kluczowe związane z sezonem letnim. Oczywiście zadbaj o zdjęcia. To, co mówiliśmy wcześniej, jeśli zdjęcie nie przyciąga, no to klienci po prostu nie kupują, nie zostają, odpuszczają, tak? W lecie oczywiście zdjęcia robią też bardzo dużą robotę. Ogłoszenia po prostu mają dosłownie, nie wiem, świecić, błyszczeć. Naturalne światło, proste, czyste tło, to jest takie minimum, które w zupełności wystarczy. Wcale tutaj nie trzeba kombinować. Natomiast no, warto też pomyśleć o jakichś dodatkach czy klimacie letnim, żeby to od razu właśnie się kojarzyło z latem. Jeśli masz, nie wiem, na przykład strój kąpielowy, no to też możesz dodać od razu do tego jakiś kapelusz, tak? Być może będą się klienci odzywać od zest- o zestawy, być może w ogóle to jest pomysł biznesowy, tak? Żeby zrobić z dwóch przedmiotów zestaw i takie zestawy sprzedawać, tak? No bo na przykład strojów kąpielowych na Vinted jest, nie wiem, dziesięć tysięcy, a zestawów takich strój kąpielowy plus kapelusz plus okulary na przykład może nie ma ani jednego. I to już jest sposób na wyróżnienie się, na podniesienie średniej wartości paczki, na sprzedanie kilku rzeczy w jednym ogłoszeniu. Natomiast to już jest kwestia pomyślenia, tak? Zarówno strategicznego, jak i takiego czysto kreatywnego pod kątem tworzenia fajnych miniaturek przede wszystkim. Więc używaj wszystkiego, co pomoże Ci oddać klimat letni, po prostu. I oczywiście robimy to naturalnymi sposobami, tak? Nie wycinamy tła i nie dodajemy zdjęcia plaży czy palm, bo to totalnie nie będzie działać. Po prostu to ma być naturalne przede wszystkim i tyle w zupełności wystarczy. Ma być zgodne z sezonem. Jeśli klient nie czuje się po prostu dobrze, jeśli klient na pierwszy rzut oka nie zobaczy, że to chodzi o lato, no to będzie mniej wyświetleń, mniej polubień i tyle. Oczywiście przygotuj sobie letni rytm pracy. Oczywiście no, co, co cały rok powinna, powinno być ten rytm pracy, natomiast wakacje wiadomo, pracuje się trochę mniej, bo ciepło, są wyjazdy różne wakacyjne i tak dalej, i tak dalej, więc tutaj jeszcze lepiej trzeba mieć zaplanowany ten czas, żeby móc sobie to wszystko pogodzić ze wszystkim. Czyli po prostu y, zaplanuj sobie przede wszystkim zakupy y, i produkty, które będziesz na tych zakupach kupować. Ustal harmonogram, co będziesz robić w jaki dzień, tak? Że na przykład w jakiś tam dzień dorzucasz nowości, w jakiś tam dzień robisz przegląd szafy, w jakiś tam dzień robisz więcej podbić i tak dalej, i tak dalej. No, klient potrzebuje powodu, żeby do Ciebie wracać, a nowi klienci potrzebują widzieć, że u Ciebie coś się dzieje i że kupują od osoby, która faktycznie dostarcza produktów, które są potrzebne w danym czasie ludziom. No ale przede wszystkim taki plan zbuduje Ciebie, zbuduje Ci taki system pracy, który pozwoli Ci na to, żeby po prostu w tym wakacyjnym okresie sobie po prostu fajnie zarobić. Nie wrzucaj losowo ogłoszeń oczywiście. Lato tak naprawdę dopiero się zaczyna, więc jest jeszcze masa czasu, żeby wystawiać i sprzedawać tego typu produkty, żeby zarobić fajne pieniądze.
Natomiast no też nie, nie czekaj z tym za długo, tak? No bo za chwilę, jak ludzie na przykład w sierpniu dopiero zaczynają myśleć o tym, żeby się zatowarować na lato mm, i nagle się okazuje, że lato zaraz się kończy, a ty zostajesz z towarem letnim, no to lipa, tak? Z drugiej strony, jak ktoś troszkę towaru kupuje, <laughs> bo na początku sezonu to to jest znowu błąd, tak? No bo jak ty kupujesz, nie wiem, dwadzieścia sztuk towaru, no to nie sprzedasz stu sztuk towaru. Proste. A jak ktoś kupi dwieście sztuk towaru, to może nie sprzeda dwieście, ale może sprzeda sto, może sto pięćdziesiąt, może dziewięćdziesiąt. Więc większa skala na pewno, bo jesteśmy po prostu na początku sezonu letniego i jest jeszcze masa czasu, żeby sprzedać masę przedmiotów. Jeśli ty nie wystawisz tych przedmiotów, nie kupisz, nie zaplanujesz sprzedaży, no to nie zarobisz po prostu, no bo jeśli nie kupujesz towaru letniego, nie planujesz tego, no to z czego ty chcesz w lato zarobić, tak? Z tego towaru, który mielisz cały rok? No raczej nie, chyba że tak, no to powodzenia. No i oczywiście lato sprzyja wymyślaniu różnego rodzaju promocjom, jakieś letnie komunikaty sprzedażowe, tak, oczywiście można robić jakieś przeceny, wyprzedaże, można wymyślić jakąś sobie darmową wysyłkę, można informować klientów, że wleciała jakaś letnia dostawa, tak, że można wymyślać jakieś indywidualne rabaty, tak, to nie muszą być jakieś nie wiadomo jakie mega akcje, ale ważne, żeby klienci wiedzieli, że coś takiego się u Ciebie dzieje. Klient lubi mieć poczucie okazji i jeśli sprawisz to, że on się poczuje faktycznie, że u Ciebie jest jakaś okazja, to on od Ciebie kupi przedmiot, niezależnie od tego, ile on kosztuje. Natomiast no, on musi czuć, że jest to faktycznie okazja, bo jeśli nie, no to on będzie szukał okazji po prostu gdzieś indziej. Oczywiście można robić różnego rodzaju stylówki tematyczne, to co mówiłem wcześniej, czyli po prostu zestaw dwóch, trzech, czterech przedmiotów, który całkowicie tworzy pełen zestaw i to też klienci będą na pewno doceniać, kupować i jednocześnie jest to dla nas dobry trop, żeby i sprzedać dużo, i wysprzedać dużo, więc same plusy, zero minusów. Hmm, oczywiście można sobie też używać jakichś różnych rzeczy, no tak naprawdę dużo jest tutaj powodów, jakie można zrobić, natomiast największym błędem w sezonie letnim jest po prostu nie tworzenie vibe'u letniego, nie tworzenie vibe'u wakacyjnego i mielenie przez cały rok tej samej puli towaru, tylko dlatego, bo kierujesz się jakąś nieodpartą chęcią wysprzedania akurat tego, co masz, jakby to był cel, tak? No jeśli twoim celem jest wysprzedanie wszystkiego i wiosna, lato, jesień, zima mielisz jedno i to samo, no to nie będzie ci lekko. Natomiast jeśli jesteś takim świadomym sprzedawcą, ogarniętym, no to potrafisz zrobić krok w tył, wycofać produkty ze sprzedaży, dodać odpowiednie produkty do sprzedaży, skupić się na nich maksymalnie, odświeżyć opisy, zadbać o ten vibe wakacyjny, o słowa kluczowe sezonowe i potem po prostu znowu wrócić z innymi towarami w momencie, kiedy będzie na nie po prostu czas, miejsce i zapotrzebowanie, tak? I pamiętaj tak naprawdę, że mm, chodzi o to przede wszystkim tak, żeby było widać, że ty jesteś aktywna, że twoje konto żyje i że pamiętaj, że letnia sprzedaż to jest tak naprawdę gra emocji. W zasadzie w każdym miesiącu emocje odgrywają bardzo dużą rolę. Natomiast jeśli ty tych emocji nie umiesz uruchomić, no to nie wygrasz, tak? Czyli nie zarobisz. Natomiast jeśli ty potrafisz te emocje wzbudzić w kliencie, no to wygrasz, czyli tym samym mówiąc prosto zarobisz. Czasami jedno zdanie potrafi zwiększyć wyświetlenia nawet dwukrotnie, tak? Tylko dlatego, że gdzieś tam coś tam poaktualizowałaś, tak? Więc nie, by, nie bądź taką osobą wystawiającą, tak? Ja muszę wystawić sto, dwieście, trzysta przedmiotów, tylko bądź po prostu sprzedawcą, tak? No i kilka wniosków mam na sam koniec dla Was, czyli Twoje konto po prostu musi być lekkie, oddychające. Jeśli jest ciężkie, chaotyczne, nijakie, no to klient nie zostaje, scrolluje dalej. Letnie słowa kluczowe, jasne, lekkie stylizacje, to jest coś, co po prostu będzie mocno, mocno sprzyjać. Oczywiście nie wystarczy coś wrzucić w czerwcu, żeby po prostu jakoś to było, tylko po prostu trzeba przemyśleć, jakie mamy miesiące, czego, czego ludzie będą potrzebować, zaplanować jakąś kampanię sprzedażową, zaplanować jakieś wyprzedaże, zaplanować jakieś większe zatowarowanie i promocje. Klient podejmuje decyzję szybciej, jeśli pokazujesz mu klimat po prostu, czyli jeśli twoje zdjęcie nawet będzie gorsze niż moje, ale twoje będzie w klimacie, a moje nie będzie w klimacie, to nawet pomimo tego, że ja mam gorsze zdjęcie, znaczy lepsze zdjęcie i lepszy towar, to możliwe, że twoje będzie się cieszyć większym zainteresowaniem, bo pokazujesz klimat, bo pokazujesz emocje. Więc twoje zdjęcia nie muszą być idealne, opisy nie muszą być idealne, ale muszą być co najmniej bardzo dobre, tak? Dopasowane i nie pisane jak maszyna, a nie daj Boże z czata G P T, bo takich głosów dostaję niestety coraz więcej, że ludzie się bawią w zdjęcia, w opisy z czata G P T, a to po prostu potem nie działa, no i tyle. No i pamiętaj, że każdy tydzień bez planu, no to są pieniądze, które po prostu idą do konkurencji, tak? Albo masz plan i zarabiasz, albo nie masz planów i zarabiają takie osoby jak ja, które po prostu ten plan mają, więc nie pozwól sobie na to, żeby nie mieć planu, no bo po prostu brak planu równa się strata pieniędzy. Oczywiście przypominam, bo tutaj wszystkich tematów się nie da poruszyć w jednym podcaście, jest to zbyt zaawansowane. Natomiast jeśli naprawdę chcesz coś zmienić, chcesz się przygotować nie tylko na sezon letni, ale przede wszystkim na sezon jesienno-zimowy, który też już wielkimi krokami się zbliża, to w opisie podcastu masz link do mojego kalendarza. Kliknij, zobacz, jakie są terminy, umów się na bezpłatną konsultację i dzięki temu być może sezon letni nie będzie kolejną straconą okazją, tylko okazją, którą po prostu wykorzystasz. Więc nie licz na to, że sezon sam zdziała cuda, bo to ty masz działać, tak? Jeśli będziesz tylko liczyć na to, że zaraz będzie lepiej, a teraz na pewno się poprawi, a teraz na pewno się odblokuje, no to po prostu minie znowu kilka tygodni, kilka miesięcy, a ty dalej będziesz stać w tym samym miejscu i będziesz się wkurzać, że ci nie idzie, będziesz narzekać na Vinted, podczas gdy tak naprawdę nie robisz nic z tego, co jest potrzebne, żeby faktycznie te zarobki się pojawiły. I pamiętaj, że w sprzedaży i ogólnie sprzedaż nagradza tych, którzy są przygotowani. Jak ktoś jest przygotowany, no to najprawdopodobniej po prostu mu coś wyjdzie. A jak ty się nie przygotowujesz, nie analizujesz, nie patrzysz w przód w kalendarz, nie planujesz jakichś kroków, to tak naprawdę działasz na czuja, tak? No bo przecież kto by tam planował, to, to tylko Vinted, jakieś tam planowanie, jakieś tam kupowanie, coś, kto by to widział, jakieś szachrajstwa. Także planuj, nie strać okazji, powodzenia w sprzedaży, cześć.